Cześć, witam serdecznie, z tej strony Mateusz Ipkis Dudek. Znajdujemy się w krakowskim IP Studio, a to jest kurs miksu i masteringu. Darmowy kurs dostępny na YouTubie, Facebooku, wszędzie, gdzie tylko to możliwe. To już jest kolejna lekcja, czwarta, gdzie już jesteśmy po miksie wstępnym, po pierwszych efektach. Oczywiście takiego utworu.
So you've been waiting. Last song, I'm sorry so long.
Z takiego.
When I'm alone far away, then I hear your voice.
Także jeszcze trochę pracy przed nami. Mamy już equalizer, mamy kompresor, oczywiście. No dobra, kiedy ustawiliśmy już kompresor, equalizer, wszystko to jest gotowe, to wiemy, że to jest ten sam wokalista, śpiewał tak samo, bo znamy ten utwór, jeżeli przesłuchaliśmy, jeżeli dostajemy wokale przesłane do miksu, to najpierw trzeba je sprawdzić. Jeżeli to są te same, no to wiemy, że jest to samo. Ja akurat byłem przy nagraniu, realizowałem to nagranie, więc wiem, jak one brzmiały, więc mogę śmiało zastosować wszędzie ten sam equalizer i ten sam kompresor, te same efekty na każdym wokalu są zastosowane. Jak to zrobić w Cubase'ie? Mówię w kursie poświęconym Cubase'owi, także odsyłam link oczywiście w opisie. Czym zajmiemy się dzisiaj? Dzisiaj zajmiemy się efektami AUX-owymi, FX-ami, AUX in, czyli wejściowe efekty zewnętrzne, tak jakby zapinane na każdy track osobno, sendy, zwał jak zwał, tak jak mówię, jak to zrobić w Cubase'ie w innym kursie. Są to zewnętrzne efekty. Zewnętrzne efekty, tutaj mamy FX-y. Zewnętrzne efekty zapinane przez sendy na poszczególny kanał. Plusem tego rozwiązania jest to, że ten sam efekt można zastosować na wszystkie ścieżki, na dowolną ilość ścieżek w różnym natężeniu. Ten sam efekt, wystarczy go raz ustawić. Minusem tego, ten sam efekt oddziałuje na każdą ścieżkę inaczej. I dlatego ja stosuję w ten sposób tylko efekty, które są przestrzenne, jak pogłos, echo.
Takie, które nie wpływają zasadniczo na jakość, na brzmienie jednej ścieżki, tylko już wprowadzają klimat szerokości przestrzeni i tak dalej. Bo nawet pogłos można by dać na wszystkie ścieżki naraz i on i tak będzie słyszalny, i tak będzie robił robotę. Co prawda trochę by inaczej brzmiał, dlatego wsadzam ten sam efekt na wszystkie ścieżki po kolei, a nie na grupę, żeby brzmiał spoko. Tutaj w tym utworze chodziło o to, żeby była duża przestrzeń, bo to jest taki nowocześniejszy utwór, gdzie sobie śpiewa love song, więc żeby była szeroka gama, żeby ten głos dochodził z każdej strony. Oczywiście nie zawsze tak jest. Czasami jak mamy szybki rapowany numer albo szybko śpiewany, dynamiczny, to pogłos chcemy mieć mniejszy. Głównie w popowych utworach czy w melancholijnych piosenkach pogłos zawsze jest duży, szczególnie takiej śpiewanej, jakiejś do samego pianina i tak dalej. Tam pogłos mamy bardzo dużo, jakieś operowe rzeczy. W rapie zazwyczaj było go mniej. Teraz te nowocześniejsze brzmienia, właśnie jak coś takiego,
I know you love it when I sing all this love song. I'm sorry it took so long. Listen to music, then we cuddle, 'cause it's cable shit.
nawet na dość szybkim rapie, żeby utwór był spójny, stosujemy mocny, mocny pogłos. Mocny pogłos, ale na rapowanych
Shit is whack. You fight for love, then it stays. So we both.
zastosujemy trochę inny niż na śpiewanych.
All this love song, I'm sorry it took so long.
Na śpiewanych zdecydowanie damy mocniej. Ale jak to robimy? Jak to robimy? Oczywiście w innym kursie, w Cubase'owym, ale mamy wtyczkę FX-ową, jak widzicie, i zapinamy pogłos. Ja akurat stosuję Wavesów, ten reverb, uwielbiam go, ponieważ można tutaj stosować ekwalizację tego pogłosu samego w sobie, długość oczywiście i wiele innych ustawień. O ustawieniach pogłosu mówię na kursie poświęconym właśnie wtyczkom wszelakim i omawiam szczegółowo, jak to działa. W każdym razie tu widzimy, że jest 1,5 sekundy, to jest naprawdę sporo. Rozmiar pomieszczenia w miarę podobny na 1,46. I tu jak widzicie jest 100% działania, ponieważ chcę, żeby z wtyczki z AUX-a wychodziło tylko sam efekt, bez naturalnego głosu, bo naturalny głos spowoduje to, że on się zdubluje z tym, co już jest i będzie po prostu głośniejszy. A tego nie chcemy, chcemy tylko, żeby na tej wtyczce był sam efekt. Uciąłem mu dół, bo jest to wokal. Górkę taką mułowatą przy 200 Hz też uciąłem, a daję dużo góry, żeby ta przestrzeń szła, żeby to było tak rozjaśniło ten utwór, bo jest oczywiście miłosny, radosny utwór. I jest on zapięty.
I hope you never beat it. Listen to music, then we cut it, cause this cable shit is whack. You fight for love.
Słyszycie, jaki on jest mocny, jak się niesie? Najłatwiej sprawdzić, czy działa pogłos. No tu akurat słychać, ale jak nie słyszycie, to włączyć stop i szybko start i stop i słyszeć, słuchać, jak się niesie.
Listen to
Słyszeliście to?
music, then.
Niesie się, niesie się. Jest dość duży i tutaj, jak widzicie, jest w sendach zapięty ten reverb na 0, czyli działa pełną mocą. Nie jest nadstan ani mniej, jest puszczony na 0. Echa na razie nie ma. Jest to reverb. Nie przejmujcie się nazywnictwem. Ja nazywam sobie po prostu skrótowo, wrzucając na klawiaturę cokolwiek się wydarzy. To nie ma absolutnie żadnego znaczenia dla brzmienia, więc nie będziemy się tym przejmować. I to jest zastosowany ten pogłos. Jest on zastosowany tu, jak i tu, czyli na tych wokalowych. Żeby sprawdzić, gdzie on jest. Jest jeszcze w intrze, prawda? I w całej reszcie, bardziej śpiewanej, zastosowałem mocniejszy reverb, czyli ten drugi. I ten drugi reverb, czyli ten, odpalmy go. Widzicie? Tamten miał, zauważ, że tamten miał 1,5, ten ma 1,7. Tamten moc miał minus 17, czyli mocno, ale jeszcze mu trochę brakuje. Ten ma minus 15. Tutaj jest często taka zasada we wtyczkach, że im bliżej zera, tym mocniej. W dźwięku tak to działa. Więc mamy minus 15, czyli mocniej o 2 decybele. Dłużej, mocniej. Ekwalizacja tego procesu jest taka sama, bo jest to ten sam wokal z tymi samymi equalizerem i tak dalej.
Jest on zapięty, jak widzicie, na większość, bo większość tutaj jest śpiewanych. I jest to efekt stereo. Jest to wtyczka FX-owa, kanał FX-owy i wtyczka też jest stereo. Tutaj warto zwrócić uwagę właśnie na wtyczki, czy one są stereo, czy mono, ponieważ można zastosować stereo i mono. Wyglądają tak samo, różnią się właśnie tylko czym są stereo czy mono, a różnica jest kolosalna, bo gdy zapniemy wtyczkę mono na kanał stereo, wtedy nagle słyszymy dźwięk tylko z jednego głośnika. Ten efekt robią się dziwne rzeczy, więc trzeba na to zwracać uwagę. Tu FX-y wszystkie mamy stereo. Dlaczego stereo? Mimo tego, że wokale są mono, bo muszą być w mono. Wokal to jest tylko jeden mikrofon, może być na więcej, wtedy możemy zastosować stereo, ale jeden mikrofon, jeden kanał, mono. Tak to zazwyczaj bywa. A FX-y są stereo. Dlaczego? Dlatego, że one działają na całość. One jest wtyczką zewnętrzną i działa przestrzeń, produkuje przestrzeń stereo. Przestrzeń stereo, bazujemy tutaj na stereo i też zapinając wtyczkę stereo na kanał lewy, tak jak mieliśmy kanał lewy, prawy, zapinamy tą wtyczkę i ona działa dobrze. I na lewy, i na prawy kanał działa dobrze. Jakby była tylko w mono, działałaby na środku i te dźwięki, które się pojawiają z lewej strony, byłyby na środku po prostu, a mają być z lewej, prawda? I zapinamy i różnica jest kolosalna. Posłuchajmy.
Me till the end of time. So stay with me till the end of time. Stay with me till the end of time. So stay with me till the end of time. Stay with me till the end of time. So stay with me till the end of time.
Różnica tutaj jest mega słyszalna. Nie zawsze taka jest, akurat w tym utworze tak miało być. Kolejnym efektem FX-owym jest oczywiście echo, delay. Zwał jak zwał, mamy dwa języki, prawda? Mamy tutaj, proszę Państwa, znowu z Wavesów. Lubię ten.
ponieważ można mu nadać wartości taktowe, czasowe. Jeżeli to jest wtyczka, którą można zastosować i w mono, i w stereo, ponieważ można jeden dźwięk ustawić na lewo, drugi na prawo. Można nadać mu częstotliwość powtarzania, w sensie ilość powtórzeń też, jak mocno działa. Plus do tego jeszcze equalizer tych powtórzeń. Ale o działaniu wtyczek, tak jak mówię, na innym kursie. Tutaj jest poziom działania minus 18, nie za mocno. Co 8 taktów. Ta co 4 jest wyłączona. Co 8 taktów jest powtarzane, ponieważ tempo jest dość szybkie, jest double tempo, 165 BPM-ów, czyli tak naprawdę 82,5. Więc gdyby było 82,5, to byłoby co 4 powtórzenie, a tak to jest co 8. Żeby nie było zbyt częstego chaosu, jest taka wtyczka. Zobaczmy, jak ona działa. Jest ona zastosowana tutaj. I nie na pełnej mocy, nie na pełnej mocy. Jest zastosowana trochę ciszej niż wyjście.
With this song,
Powtarza się delikatnie.
I hope to get your attention.
Słyszymy ją bardzo z muzyką.
Song, I hope to get your attention.
To już robi tylko takie tło, że coś tam się dzieje, a nie do końca wiemy. Też nie stosujemy tej wtyczki za często, wszędzie, gdzie się da. Niektórzy tak stosują, ale żeby nie wprowadzać właśnie,
Can never be divided with anyone.
to w pewnym momencie nie chcemy tego echa. Chcieliśmy mieć tu przerwę, więc tutaj nie została zastosowana. No to jest takie echo. Jest wiele rodzajów echo, ping-pongowe i tak dalej. O tym mówię tak jak mówię. O tym mówię tak jak mówię w innym kursie. Czy jest jeszcze gdzieś echo? Jest jeszcze echo zastosowane na refrenie i tu jest minus 4. Tym jest minus 2, czyli na tą ścieżkę działa mocniej. Ten sam efekt na tą działa trochę lżej.
Me till the end of time.
A tutaj
With this song,
no trochę głośniej. Ten sam, to samo ustawienie, ta sama czułość, tylko trochę delikatniej. Możemy jeszcze dodać efekt sztucznego stereo. Mówiłem już na początku właśnie o tych podbiciach i że można to wytworzyć komputerowo. Można coś takiego dodać, jeżeli chcemy na przykład, żeby wokal w pewnym momencie, a nie zostały nagrane podwójne wokale, żeby właśnie z takiego wokalu stworzyć efekt przestrzenny.
Ale to będę opowiadał w kursie płatnym, do którego odsyłam, link oczywiście w opisie. Dzisiaj to tyle, dziękuję. Zapraszam do kolejnego odcinka. Ja nazywam się Mateusz Ipkis-Dudek oczywiście. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanałów, komentowania. Tego nigdy za mało. Róbcie to. Ślijcie dalej, żeby inni też dostali tą darmową wiedzę, co wy. Do następnego odcinka, a już teraz możecie cały ten kurs z rozszerzeniami dostać, kupić. Wystarczy, że wejdziecie w link podany w opisie. Możecie też przyjść do mnie tutaj, do tego studia, do IP Studia w Krakowie i ze mną siąść. Ja będę odpowiadał, tłumaczył, będziecie mieli jakieś wątpliwości, wszystko wam wyjaśnię. Oczywiście link do tego indywidualnego kursu, do zapisów też w opisie, także zapraszam serdecznie, a tymczasem dziękuję. Cześć!